Dokumenty umożliwiają bezpieczne przechowywanie faktur, umów i innej dokumentacji w chmurze. Za ich pomocą można dzielić się dowolnymi zasobami ze swoimi współpracownikami i klientami z dowolnego miejsca. Podgląd dokumentów podzielony jest na kategorie. Każda z nich posiada indywidualny widok. Przy dużej ilości dokumentów przydatne jest ich filtrowanie i sortowanie, a odpowiednie otagowanie umożliwia ich szybkie i intuicyjne wyszukiwanie. Aby dodać jakikolwiek plik do dokumentów, wystarczy kliknąć przycisk Dodaj, a następnie wybrać odpowiednią opcję. Jeśli korzystasz z komputera, możesz go po prostu przeciągnąć do okna przeglądarki. Dzięki sztucznej inteligencji system w istotnej części samodzielnie wprowadzi wszystkie dane. Kliknięcie w istniejący dokument pozwala na wyświetlenie szczegółów. Oprócz podglądu, możliwości udostępnienia, pobrania lub wydruku dokumentu oraz sprawdzenia jego statusu i historii, masz możliwość wyboru szeregu opcji dodatkowych, w tym przypisania do niego zadania.